Na niej niesamowite wrażenie, jeżeli wychwycicie zewnętrzne i wewnętrzne rzeczy. Oczywiście zwrócicie na nie uwagę, nie patrząc w ogóle na jej <laughs> zewnętrzne atuty wizualności, które mogą was tylko rozproszyć. Będzie wam też o wiele łatwiej, jeżeli zobaczycie tak piękną kobietę, która jest u was 10 na 10. Taki możecie sobie zrobić test, że gdy podchodzicie do takiej kobiety, która wygląda no jak wasze marzenie, to zastanówcie się, jak tu u niej wyszczególnić 10 podpunktów wewnętrznych głowy i zewnętrznych, ale nie mówimy tu o piersiach, tyłku, nogach czy twarzy, tylko zewnętrznych, na przykład jak dłonie, jak zapach, jak ładne na przykład buty. Tylko wszystko, żeby to było oczywiście